Cześć, z tej strony Tomek i w dzisiejszym odcinku zagramy w Minecraft. Zwykły Minecraft Survival, nowa seria na moim kanale. I chciałbym jedną rzecz ogłosić. Nie będzie już Minecrafta T-Craft i będzie teraz ten Minecraft, co aktualnie jest. Więc zaczynajmy. A więc zacznijmy od zetnięcia pierwszego drzewa na naszym świecie. I zrobimy kilka toolsów. Najpierw musimy najpierw zetnąć drzewo. Celem w moim w tym odcinku będzie, jeżeli się uda oczywiście, przeżycie. Ale może najpierw zobaczmy, czy to jest wyspa, czy jak. O, owce są. To będzie akurat ważne w tym przypadku, bo nie chce mi się łazić z potworami, jak było na moim pierwszym odcinku z T-Craft. A i oczywiście, jak mówiłem, nie będzie już T-Crafta, będzie ten świat, jakby ktoś ominął wstęp. Mamy pierwsze drewno, o jagódki. Co ja robię? To się robi tak. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ty, jestem na wysepce. No to fajnie. Musimy zrobić łódkę, wychodzi na to. A myślałem, że będzie zwykły, prosty survival. Oczywiście seed jest randomowy, więc wiecie. Takie rzeczy się zdarzają. Może zrobię najpierw kamienne toolsy, czy łódkę? Chyba łódkę wolę zrobić, a później zrobić kamienne toolsy. Tak szczerze mówiąc. Najpierw muszę zetnąć dużo drewna. Mógłbym to zrobić drewnianą siekierą, ale nie opłaca się moim zdaniem skromnym. O, krowy. Czy krowy mi są potrzebne? Nie, owce, owce, owce. O, lisek. Fajnie, fajnie. Bo to wyspa już widać. Czekaj, robicie widzowie, robimy crafting table. I zaraz, i, i zaraz popłyniemy o tam, w tamtą stronę, bo widzę jakiś kawałek piasku i myśl... A po co łódka mi? Może przypłynę w pław? Bo może to nie jest wyspa, tylko już ląd. Może. Jest taka mała szansa. Chyba ląd to jest. Chyba i to duży nacisk na chyba.
Nie wiem, nie znam się aż tak na budowie światów w Minecraft. O, trzcina cukrowa, fajnie. Przyda się mi. Przyda się na później, na pewno. Na przykład na biblioteczki i tak dalej. Jeszcze jedyne, co bym potrzebował, to znaleźć jeszcze jedną owcę i wioskę. Albo najlepiej wioskę niż owcę. Może jakąś górkę z stone'em widocznym by się jeszcze przydało. To na pewno. Zwykły... O, widzę, że zwykły świat. Tu... Jak zwykły świat? Przecież to normalny świat. Co ja gadam? U, fajne, fajne miejsce, ale nie. Ja, ja szukam czegoś lepszego. Ale jeżeli mam coś znaleźć lepszego na pewno, to muszę się pośpieszyć, bo za niedługo będzie noc w Minecrafcie, jak widać na słońce. Więc muszę się streszczać. Jakbym chciał zrobić początkową, początkową bazę, to może bym nawet tutaj zamieszkał, ale miejsce nie, nawet miejsc, miejsca tego nie znam dokładnie. Więc nie bardzo dla mnie to byłaby rzecz dobra. Jak nawet nie zła. Gdzie jest łąka? Gdzie jest łąka? Nie, zimowy biom, kurczę, nie cierpię tego. O, owca. Mój ratunek. Masz patyki. Jakie lagi ostatnio ja mam, to nie wiem. Nie. Jagody, jagody, jagody. Oczywiście nie mam zamiaru się zapuszczać na śniegowy biom ze względu na to, że tam nawet jak znajdę wioskę, nie będzie dla mnie ona zbyt opłacalna, jakby to powiedzieć. Kopiemy więc kobel. Postawmy tutaj sobie łóżko i tutaj się prześpimy. Pierwsza noc pod ziemią. Będzie dosłownie.
Więc kopmy. Nie ma się czego obawiać moim zdaniem. Pierwsza w noc w Minecrafcie zawsze jak łóżko jest zasłonięte. To dwa bloki muszą być nad łóżkiem, żeby pójść spać? Kurczę. A to ciekawa funkcja. Więc wykopmy ten kobel. Rachu, ciachu i postrachu. Tak gadam. Teraz co robimy? Piecyk. Narzędzia kamienne. Czy robić mieczyk? Nie, zrobię później. Nie jest jeszcze aż tak pożyteczny. Czemu ja wyrzuciłem? Nieważne. Przepalmy to mięso, abyśmy mieli jak później... No jak później biegać, bo jak głodek, głodek spadnie, będzie problem. I naprawdę będzie po prostu ciężko. No to widzimy się, jak przepali mi się moje jedzenie. No przepaliło mi się już, jak widać, jedzenie, więc no może nie całe, ale ważne jest i to, że ma się w ogóle jakiekolwiek jedzenie upieczone. Zetnij, zetnijmy to jeszcze jedno drzewo na drogę i ruszajmy. Jak widzę, sytuacja lubi się powtarzać i mam znowu zimowy biom na swoim świecie. Survival. Czy mi to się podoba? Wręcz przeciwnie, nie. O kurde, nie musiałem kopać tej dziury. Śmieszne. Teraz szukajmy wioski, bo może tutaj być. Bez łąka, więc wiecie. Jak jest wioska, to i łąka może. W sensie, jak jest łąka, to może być i wioska. Ostatnio wiem, że na nowych Minecraftach wioski lubią się tak bardziej na wyżynach stawiać, a wyżyny często są na łąkach. Ale góry. Ruszamy. U, widzę latające bloki. Czyli to jest Minecraft. Wszystko wiadomo, w Minecrafcie już są takie rzeczy.
Może tu wioska będzie? Bo szczerze, drodzy widzowie, jest ciężko znaleźć wioskę. To taką gdzieś, gdzie się nie umie szukać wiosek. Co ja gadam? Ale fajne góry. Czy mam ochotę mieszkać w górach? Tak, ale pod jednym warunkiem. Tylko mówię, o, wioska. <laughs> To miał być mój właśnie warunek. Musi być wioska. No to, drodzy widzowie, znaleźliśmy chyba miejsce na zamieszkanie. Cel odcinka spełniony. Jak widać. Chyba z dziesięć, nie wiem ile nagrania filmu to jest. dziesięć, dwanaście, nie patrzę już, nie liczę. I wioskę znaleźliśmy. Co jest? Ale tak szybko. Jeszcze wielki kanion, więc mogę dużo rud z niej zdobyć. Przy wiosce. No może nie przy wiosce, ale blisko wioski. Ty, a wioska nie jest na wyżynie. Super. Bardzo mi się to podoba. Więc zacznijmy od kradzieży wioski. Z łóżek, bo ja zawsze to... Tylko zjedzmy. Wioska jest dosyć duża, a przez to, że postawię tutaj łóżka, będzie bardzo fajnie, bo będą w jednym miejscu moi villagerowie. I to będzie bardzo fajne. I co jeszcze? Na pewno jeszcze ogrodzimy tych villagerów, żeby mi nikt ich nie zabił. Ale na razie zrobię motykę kamienną, żeby zebrać to całe sianko. Bo potrzebuję no jedzenia po prostu sobie zbiorę na przyszłość. A później dopiero zacznę nad myśleniem, co budować, czego nie budować i tym podobne.
Ciekawe. A byłem w tym domku? Tutaj? Czekaj, nie wiem, nie pamiętam, czy ja byłem w tym domku. A nie byłem! <gasps> Ile chleba! Ile, kurczę. I ziemniaki mają super. Ziemniaki bardzo fajne na propsie i emeraldy, co najważniejsze. W ogóle ta wioska miała kowala? Bo tak nie patrzałem. Byłem tak zafascynowany resztą. Chyba nie ma. Czekaj, wziąłem łóżko w końcu? Nie wziąłem, kurczę. Gul... Ciekawe. Kurde, dużo nierobów w wiosce. Pamiętajcie, widzowie, ten villager to jest nierób. On się wam do niczego nie przyda, tylko po prostu go nie bijcie, bo, żeby nie pogarszać re relacji chyba z villagerami, czy jakoś tak. Teraz za sianko się wezmę porządnie. Dosyć fajna wioska, tylko teraz miejsce na zamieszkanie. Zrobić i już. Tylko najpierw sen, czyli pójdę spać do villagerowych łóżek. Do łóżek villagerów. Łóżko jest za daleko. A ty co, nie masz gdzie spać? A bo tego domku jeszcze nie obrobiłem, dobra. Dobra, rozumiem. Rozumiem wszystko. Rozumiem. Naprawdę, rozumiem. Na pewno nie obrobiłem? No nie obrobiłem. Czyli jednak dużo jest tych domków. I to nie jest takie biedne. Czekajcie, czekajcie. Miałem siano zebrać, kurde, jeszcze hejbal został biedny, samotny. Fajnie, że są żółwie w ogóle. Żół-, żółwie są bardzo fajne. Co ty, leniu, śpisz? No właśnie mówiłem, to są nieroby. Ci w zielonych to nieroby. Villagery, nieroby. Nie polecam takich. Naprawdę nikomu nie polecam takiego villagera. To był chyba? Chyba nie. Tu zebrałem, dobra. Co ty, kuro, robisz tak dziwnie? Stoisz. Ale fajnie, że w ogóle znalazłem wioskę. Chyba drugiego lub trzeciego dnia. Więc jest to bardzo fajne, bo mam za to dużo jedzenia i W tej chwili to mogę iść do cave'a, zebrać węgiel, drewno. Tylko szkoda, że nie mają jednej rzeczy tutaj. O, węgiel. Chciałem właśnie mówić, że nie mają na wierzchu węgla ani żelaza, ale węgiel już znalazłem. No to go zbierzmy. Kurczę. No ziemniaki, fajnie, fajnie. No to co, widzowie? To w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć.